Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.17.1 moda, który się nazywa Requiem i pozwala nam po śmierci naszej stać się duchem i latać sobie nad przestrzenią minecraftową, a jak nam się to znudzi, możemy się wcielić w zombiaka i <laughs> żyć jak zombiak, jakkolwiek to brzmi. Ale możemy po jakimś czasie, jak nam się znudzi bycie zombiakiem, zmienić się z powrotem w swoją postać. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać 4 pliki z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabrikiem. Tutaj sobie na ten przycisk Download Installer klikamy i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabric API. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Następnie przechodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z modem mod menu. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co mamy zainstalowane w naszym Minecrafcie. Szukamy oczywiście wersji Minecraft 1.17.1. Klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na ostatniej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Requiem. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy wszystkie pliki pobrane, to możemy instalować i cóż robimy? Naciskamy na klawiaturze jednocześnie klawisz R jak robak i klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i wyskakuje nam takie okno pod tytułem Run, <laughs> które się nazywa Run albo po polsku uruchom. Wpisujemy tutaj procent appdata procent i klikamy OK. Pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming mamy folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy folderu versions. Wchodzimy do folderu versions i sprawdzamy, czy mamy folder 1.17.1. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić Minecraft chociaż raz na wersji 1.17.1, to wtedy w folderze versions stworzy nam się właśnie ten folder. No i jak już mamy ten folder, to możemy instalować i cóż robimy? Klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas Fabric Installer. Nie mylić z Fabric API. Na Fabric Installer dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy. Hej, kliknęłam. OK. <laughs> Czekamy chwilkę i pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, bo tu już jest wybrane na Minecraft 1.17.1, ale gdyby nie było, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy 1.17.1, po czym klikamy tutaj Install. Chwilę czekamy i jest z sukcesem zainstalowany. Klikamy OK, to zamykamy i tutaj w folderze Versions mamy folder Fabric 1.17.1.
Zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to ok, jak nie, to klikamy strzałkę w dół i stąd wybieramy profil z Fabrikiem. Mamy tutaj, klikamy play, tutaj zaznaczamy, klikamy play i czekamy, aż nam się cały Fabric zainstaluje. Oczywiście trzeba mieć troszkę internetu chociaż, <laughs> nie tak jak ja. I czekamy, aż nam się cały Fabric zainstaluje i pojawi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Fabric jest zainstalowany. Na razie nic z tym nie możemy zrobić, wychodzimy z gry. I instalujemy pozostałe pliki, czyli znowu naciskamy jednocześnie przycisk R jak robak, klawisz R jak robak i klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Pojawia nam się okienko Run, sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent, klikamy OK. Pojawia się folder roaming, wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Fabrikiem. To wtedy właśnie w folderze .minecraft stworzył nam się folder mods. Wchodzimy do folderu mods i przeciągamy pozostałe trzy pliki do folderu mods. Mamy je tutaj wszystkie trzy w folderze mods. Zamykamy, jest zainstalowane i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, możemy wejść tutaj do mods, dzięki właśnie modowi mod menu mamy ten mods i tutaj jest widoczne, ile nam się tutaj zainstalowało różnych modów razem z tym modem Requiem. Jakiś automatony, coś po serwerowej stronie, jakieś coś innego i jeszcze jakieś coś innego i jakaś biblioteka i mod menu sam się też zainstalował i właśnie Requiem i jeszcze jakiś Satin i Somnus. Także troszeczkę się tutaj nam poładowało. Najważniejsze, że jest to zainstalowane. OK, tworzymy nowy świat. No normalny sobie zrobimy. Cheaty zezwolimy, bo zawsze zezwalam, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą. Poza tym na tych filmikach, które dla Was robię, to często z nich korzystam. Więcej opcji świata, bonusową skrzynkę, OK. I tworzy się nowy świat i jak się stworzy, to się widzimy. No i mamy nowy świat. Świat jak świat. No i teraz tak, przypuśćmy, że sobie idziemy gdzieś tam, zwiedzamy swój światek i wpadniemy w jakąś dziurę i się zabijemy. To cóż możemy wtedy zrobić? A więc zatem Kill. Zabijam się. O, i teraz możesz... Słyszysz głos mówiący do ciebie, że nie może tak być i się pytasz, co jest grane. Zrób ze mnie demona, albo nie chcę być takim demonem. Czyli tak, jeżeli klikniemy zrób ze mnie demona, to jeżeli pójdziesz tą drogą, to będziesz mieć... No, będziesz tym demonem, albo się wcielisz w jakiegoś stwora i wtedy będziesz tym stworem, oczywiście nieumarłego, czyli zombiaka. I będziesz mieć jego ciało. Może być ciekawsze niż to, które <laughs> masz do tej pory. Także potem oczywiście będziesz mógł sobie zmienić to. To jest to, co ja chcę. Albo tutaj jeszcze cofniemy się. Nie chcę tego. Jeżeli pójdziesz tą drogą, to wszystko związane z tym modem cię ominie. Ok, to jest to, co chcę. Nie, nie chcę tego. Czyli wracamy tu i zrób ze mnie demona. To jest to, co ja chcę. Tadam! Czy jesteś pewny, że chcesz być demonem? Tak. O. I stałam się demonem i mnie nie widać. Tutaj jestem taką, o, poświatą. Tutaj to widać. Jestem taką poświatą. <clears throat> I cóż, nic nie mogę zrobić. Nie mogę drzewa ściąć, nic nie mogę zrobić. Mogę za to latać. Także przelecimy się troszeczkę. No i jak spotkamy gdzieś nieumarłego jakiegoś, to możemy się w niego wcielić. No ale trudno nam tutaj złapać nieumarłego w dzień. Więc po prostu jeżeli zginęliśmy w ciągu dnia, no to możemy sobie ewentualnie właśnie polatać. Chyba że tutaj znajdziemy jakiegoś zombiaka, zombie villagera na przykład, ale nie sądzę, żeby tutaj takowy był. Czy można takiego wystraszyć? Buch, buch. Nie, nie można nic z nim zrobić. Ha. Nic z nim nie można zrobić, czyli trzeba czekać na noc. Na noc trzeba czekać, aż przyjdą zombiaki i się będzie można w zombiaka zamienić. Czyli robimy noc.
18 tysięcy. Ciemną noc. Ok. No i teraz możemy czekać, aż się zjawi jakiś zombie. Jakieś zombie. Na razie się zjawił ten. O, są zombiaki. Dobra, ale te będą zabite przez tegoż. To ja bym też od razu była zabita, to niekoniecznie. To może gdzieś dalej są zombiaki. Zombie. Zombie. <clears throat> O, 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 o. Widzę. Widzę, widzę. Down, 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 down. I prawym przyciskiem myszy na niego kliknęłam. I tadan, tadan, jestem zombie. I harczę. I mogę w nocy się tutaj przemieszczać. Jak widać, nie czuję głodu, bo nie żyję. Ale mam serduszka życia w razie jakbym spotkała się z tym, który pilnuje wioski, jak on się tam nazywa. To on mnie może dobić. Ale o, o, o. I ja tak harczę. Ale mogę się spotkać na przykład z tym stworem. Jestem na normalu, a on mi nic nie robi. Tylko nie wiem, co by było, jak gdybym go uderzyła. Ale możliwe, żeby się wkurzył. A jak spojrzę temu w oczy, mogę mu patrzeć w oczy. Ha, ha, ha. I nic się nie dzieje. A temu też mogę patrzeć w oczy. I nic się nie dzieje. Także dopóki jest ciemno, mogę się teraz zakopać do jamy jakiejś, do dziury i tam sobie wydobywać różne wydobytki i nic mi się nie stanie, żaden potwór mnie nie przyłapie, że tak powiem. Także to jest dobre właśnie po to, żeby sobie kopać w kopalniach, chodzić sobie i wiadomo, że nic się złego mi nie stanie. Tutaj może mi się stać coś złego, bo przyjdzie, kurczę, jak on się nazywa? I mnie zabije. <laughs> No ale co to będzie teraz, jak będzie dzień? Jak nie zakopałam się w kopalni i się zrobi dzień, to może idźmy pod jakieś drzewo.
I ja tak cały czas harczę, co jest wkurzające bardzo. Okej, dobra, to tutaj się teraz umieścimy i zrobimy dzień. Tada! I mamy dzień. Jesteśmy pod drzewem, więc spoko luzik. Mamy jakąś tam maluteńką ochronę, nie wiadomo dlaczego. Aj, aj, aj. <laughs> Aż mnie zabolało normalnie. No i widzicie, i jak jest dzień, to dzień jest dla nas straszny. Zatem, jak już wyszliśmy z kopalni i nie chcemy już tam wracać i chcemy się zamienić z powrotem, albo chcemy zostać zombiakiem, to musimy też się postarać o gamę mode creative. O zbroję po prostu. Dobra, weźmy zwykłą, bo w kopalni wykopaliśmy różne rzeczy. Wszystko możemy robić w kopalni. Wykopaliśmy sobie trochę żelaza i tada, tada. Teraz nas to żelazo chroni. Ta zbroja nas chroni. Także możemy teraz sobie być w dalszym ciągu zombiakiem i maszerować przez świat jako zombie, nie odczuwać głodu. Nie wiem, jak tam z wodą, czy się można kąpać, czy się nie można kąpać. W każdym bądź razie jednakowoż postanowiliśmy, że już nie chcemy być zombie, nie chcemy tak harczeć. Zatem co możemy zrobić? Możemy wziąć potionkę osłabienia, weakness i złote jabłko i zamienić się z powrotem w swoją postać, czyli wypić to. A, ja muszę ten zmienić się. Game mode survival. Ok. Wypić to i zjeść jabłko i czekać 2,5 minuty, aż się zamienimy. Także można w tym czasie robić różne rzeczy. Jeżeli spotkamy teraz potwora jakiegoś, to on nas będzie uważał za potwora, więc nic nam nie zrobi. Jeżeli pójdziemy do wioski i nie spotkamy tego tam, tylko villagerów, to oni będą przed nami uciekać, bo jeszcze jesteśmy zombiakiem.
O, tam są. Mam nadzieję, że jego tam nie będzie. O, jest. Jak ucieka. A jak uciekają. <laughs> Dobra, nie będę was straszyć. Odejdziemy tutaj sobie kawałek. Tu nas nic nie zeżre. No i czekamy. Ile mamy jeszcze czasu? Jeszcze minuta 19. No zostało nam jeszcze 35 sekund. Dobra, jeszcze 10 sekund zostało. Więc za momencik, już za chwileczkę. Już za momencik. O. Uf. Okej, i jesteśmy z powrotem sobą. <laughs> Także, jak widzicie, <clears throat> co tam się dzieje? Coś tam się działo. Muszę iść zobaczyć. A, tu pies szaleje. Okej, także jak widzicie, mod działa. No, może być przydatny, ciekawy. Fajnie jest, że można właśnie chodzić między stworami i nie zostać zabitym <laughs> przez nich. Także to jest właśnie fajne. I jak się ma zbroję, to w zasadzie można być tym zombiakiem cały czas, tylko że to wycie to jest denerwujące. Okej, także jak widzicie, mod działa, ja kończę. Wypiszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Zapraszam Was do oglądania moich serii, serii z Minecrafta Solo 5 oraz serii Sims 4 Dynastia Piastów. No i oczywiście, jeżeli chcecie poradniki do wcześniejszych wersji Minecrafta, to zapraszam na kanał Craftonsa. A tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.